Siemanko, to ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj postanowiłem nagrać odcinek yy, grając Katem. E, będzie to ten sam build, który nagrywałem jakiś czas temu. To był build oparty o Zaklinacza Krwi i Łut Szczęścia Grand Final Kat. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Jakoś specjalnie takich sukcesów mega tym deckiem nie osiągnąłem grając. Na pewno nie jest to Nergal czy, czy, czy ten, czy Fleshbane, tak dobry deck, ale fajnie się gra i szczególnie ma się niezłą satysfakcję, jak się uda zabić przeciwnika, używając właśnie tego Grand Final Cuta i tego Zaklinacza Krwi. To jest naprawdę niezła, niezła jazda, naprawdę się to <clears throat> można się ucieszyć grając e, takim zestawem. Znaczy wygrywając grę za pomocą Grand Final Cuta i tego Zaklinacza Krwi, naprawdę wygląda to dość fajnie. No wezmę to, zaryzykuję. No specjalnie mnie nie bawi granie przeciwko tej ziomalce, bo to jest trudne do wygrania. No ale zobaczymy, co wyjdzie. Arianna Zerwanych Losów jest dość upierdliwym bohaterem, także no trudno się tym gra. Co by tu postawić? Zaryzykować i zagrać to? Nie wiem, czy po dupie nie dostanę na dzień dobry. Dobra, łap bombę w takim razie, drzewo. Pójdę w powera i heja. A, Boże. Dobra. Wyszło na to samo w sumie. Postawię sobie Olifanta w takim razie. Power i heja. Dobra, drzewko padnie. Przynajmniej tyle. Eee, co by tu postawić? Tą karciochę? Czy może Olifanta? Postawię sobie Olifanta chyba. Mm, dobrać kartę? Czy nie? A dobiorę kartę w sumie. Dobra, let's go. O, dobra, co by teraz zagrać? Postawimy to. Postawimy goblina. Goblin czarnej czachy. Jedziemy z koksem. Heja.
No, w następnej turce można by to zagrać, jeżeli karty wszystkie przeżyją. To będzie całkiem nieźle. Chyba że coś mi gościu ukradnie, skopiuje albo coś, cokolwiek innego zrobi. Połączenie tych szkół magii jest dość upierdliwe. Dobra. Goblin przeżył. I teraz pytanie, grać to? Zabiję tego typa na pewno. Dobra, chyba zagram. Będzie to raczej opłacalna wymiana. Czy wymiana, no. Trochę surowców mnie to kosztowało i tyle. Eee, dobra, to postawię sobie tego zioma i tą ziomalkę. I heja. No, wygląda dość nieźle. Sporą przewagę mam na polu bitwy. Jeżeli chodzi o karty. Gościu nie ma nic, a ja mam już połowę zajęte praktycznie pole walki. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć ósmych, kurwa. Pięć ósmych pola walki zajęte. Fantastycznie. <laughs> Czyli większość. Dobra, drzewko. Coś jeszcze? O, to będzie raczej szybkie G G. Coś mi się widzi. Co to, to? Co by tu zrobić? Grand Final Cut jest na łapce. Zostawię sobie tego ziomka. Już jestem dość dobrze wylewelowany, to sobie dobiorę kartę. O, elegancko. Dobra, jest to. Jest to i jest grubo. Ha, ha, ha. Teraz tylko trzeba się pozbyć jakiejś karty z pierwszego szeregu i można stawiać kurna zioma. <laughs> Dobra, <clears throat> tylko pytanie, czy wystarczy mi surowców? Powinno wystarczyć, ale, <clears throat> ale nie mam żadnych stworów na polu bitwy, o Boże. No to jest fail ogród, teraz nie ma co go stawiać. <coughs> Lekki syf się zrobił. Dobra, pójdę w to. Dobra, dwa orki. I to. Dobra, tu bomba. Tutaj karta. Let's go. Dobra, no to w sumie można użyć Grand Final Cuta w następnej turze, zabić dwa stwory dla zabawy, albo zabić go tymi stworami, jeżeli nic nie zrobi i jest G G. No oczywiście, chyba że użyję jakiegoś czaru i coś przekombinuje gościu. Coś mi skopiuje albo porwie władcą marionetek. Że to i to zabić to będzie ile? dziesięć ataków? Grubo. Będzie zabawnie.
O Boże, ten typ. No dobra, bez różnicy mi to jest. Licz to, to jest G G i tak już teraz. Odpalamy kurna Grand Final Kata i jest po zawodach. Stawiamy ziutkę tutaj. To i to zakatrupimy. I G G, chłopie. <laughs> Yeah! <laughs> Dobre, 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 dobre. Opuśćmy pole bitwy. Jako zwycięzca. Dobra, zobaczę, czy tak może coś zmienić w tym deku. Tymi tańszymi kartami się całkiem nieźle gra. A ja się morduję z tymi jakimiś koksami. Może zrobić z tego po prostu jakieś maksymalnie do czterech. Znaczy w sumie no wywalić to, bo to jest trochę badziewne. I coś za, za trzy zagrać. <clears throat> Tylko co za trzy tu zagrać można by było? Tego gościa? Chyżość i niewrażliwość na odwet. Co tu by zagrać? Miażdżyciel już cztery kosztuje. Hmm. Problem w tym, że ta kurna twierdza za trzy nie ma dobrych kart. To jest beznadziejne tak trochę. Czy no dobre, ale to jest szybki atak i jeden, jeden ataku. No, to jest beznadziejne troszkę. To jest takie sobie. To jest, nie chcę tego, bo jest magiczny, a niech ja mam kurna wydarzenia, mam e, burzę many. E, znaczy nie burzę many, tylko ten, tydzień oswojonych dusz. Także będzie dostawał po dupie jego atak trochę, trochę, <clears throat> trochę. Co by tu zagrać? Może za dwa tego gościa? Goblina łowcę jeszcze dorzucić. W sumie za dwa mam dwa T, cztery T, cztery T. Dwa te kurna gobliny. Nie, no to w sumie jest optymalny deck, nie ma co tu zmieniać raczej. Tu ewentualnie można by dorzucić most. Dwa mosty jeszcze. Dobra, nie ma co kombinować, bo przekombinuję ten deck. Skoro się sprawdza, to nie ma co w nim zmieniać. Dobra, jadę z koksem znowu. Zapykam następną giereczkę, zobaczymy, jak się uda zagrać. Ostatnia się powiodła. Kombo się udało. Ksor, no to może być też zabawne. dwa, trzy, trzy, cztery. No jak będzie, zaryzykuję to coś. Mister Maniak. Oki, za dwa. Hono tutaj ziomek. Let's go.
Trzy powiadasz. Dobra, mam trzy. Pójdźmy w to. Heja, let's go. Świniak przerośnięty? Tak, coś czułem, że to będzie przerośnięty świniak. Eee, co tu zrobić z tym świniakiem? Tym można zablokować. Od biedy. Takie coś, chyba że gościu... Nie no, teleportu raczej nie będzie używał, bo nie ma jak. Dobra, co by tu postawić? Trzy surowce są, to postawię sobie tego ziomka. Takie coś. Pójdziemy w przeznaczenie i heja. O, niedobrze się stało. Myślałem, że gościu nie ma czarów w ogóle, a jednak ma. No to lekki fail ogród. Trzeba się pozbyć tego świniaka jak najprędzej, bo zaczyna bruździć. Tylko jak? Nie ma żadnych łudów szczęścia dobrych. No więc zostaje pao, tylko to jest problem w tym, że go tym i tak nie zabije. Dobra, to, to, to. Cztery, cztery punkty zostały. Cztery surowce, dobra. Niechaj będzie ten ziomek. Eee, I sobie dobiorę kartę. O, roślinka jest kurna, ale pao mi tak zagradza drogę. Dobra. Siedem. Wow, G G. No a co zrobić, goddammit. Sześć, paos cholerny. Mu się udał. Jeszcze raz zagrać? A jeszcze raz zagram, zaryzykuję. Może będzie kolejny fail. Mówię, ten, ten deck nie jest może jakiś mega wypasiony. To praktycznie się bazuje tylko na tym ostatecznym ataku w postaci Grand Final Cut'a i tego kurna zaklinacza krwi. No dobra, niech będzie to. Zobaczymy, jak mi pójdzie przeciwko świątyni. No tu może być też problem pewien. Jeżeli gościu dobrze gra tą świątynią, no to będzie problem na pewno. Takie coś. No dobra. Onki donki, to ja sobie postawię takie coś.
Niski, niski. O, roślinka może być, czemu nie? Atakuję tego magika. Zaatakuję Power i Heja. To ma kurczę odporność na magię, także to będzie jego obrażenia będą o połowę mniejsze. A będzie dostawał z odwetu zawsze jakiegoś strzała. No, uciekł. Dobra, co by tu rozkminić? Za cztery. Koksa postawić? Szkoda, że nie mam dwóch kart za dwa, to bym sobie coś mógł postawić fajnego. Dobra, ja pójdę chyba tym tutaj. Tu postawię orka. I let's go. Pięć surowców to w sam raz będzie na to i na to. Co kolega wymyśli? Jezus Maria. <laughs> Czarów nie używa? To fajnie w sumie. O, tutaj nie fajnie. Dobra. No, jakiś kurna ra rusher jakiś. Dobra. Jakby to zagrać? Tu bombę na pewno. Też bombę poproszę. E, w sumie mogę zagrać tego kurna sępa. I chyba zagram. Proszę bardzo. I, i, i może jeszcze... Proszę bardzo. Power i heja. Problem w tym, że tego nie zabiję <clears throat> w pierwszym podejściu. Trochę szkoda. Ten mi zabije roślinę teraz. I ta harfia sobie z nim nie poradzi w następnej turze. Chyba że wezmę jakiś dopalacz, odpalę. No w sumie przydałby się jakiś dopalacz. Tydzień, tydzień najemników albo <clears throat> ten but szczęścia. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Jakaś sadzawka, coś tam chyba, o ile się nie mylę. Sadzawka czegoś tam. Zadaje dwa punkty obrażeń bohaterowi i wszystkie stwory dostają plus jeden ataku. Dobra, tu padło, tu też padło.
No, nieciekawie, szczerze mówiąc. Co by to postawić? Za sześć. Mogę postawić to. Mogę postawić to i trzeba będzie tak zrobić już. Tutaj tak, strzał z tego. Strzał. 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 Przeznaczenie i heja. Gościu dziwo w magię nie idzie w ogóle. Może nie gra magii. Tylko w przeznaczenie. Może to on jest na łudach szczęścia to gra. Cholera wie. Szóstka. Co on chce postawić za sześć? Teraz co dodaję? Póki masz mniej stworów, twój przeciwnik, niż twój przeciwnik, możesz wystawiać zwykłe stworzenia z dwa, za dwa. No ciekawe. Zobaczymy, co postawi. No dużo tym, tych stworów pewnie nie postawił. Może z dwa. A ile to kosztuje w ogóle? Zero. To fajnie. No to masz sześć punktów, no to może trzy stwory wystawić. No to w szału nie ma żadnego specjalnego. Postawi jednego więcej może i tyle. Tak by postawił może z dwa. No coś czuję, że on nie ma co postawić w ogóle, bo jakby miał, to by już stawiał. Pewnie się zastanawia, jak poustawiać te swoje jednostki, żeby po tyłku nie dostały za bardzo. O, dobrze. To zginie, to zginie. Szczęście to będę mógł zakatrupić. No nieźle mu to wyszło nawet, nie powiem. Dobra, weź zgiń. Giń. Eee, ty weź też ładnie zgiń. Teraz tak, został mi paos. Mogę to postawić za jeden i chyba to zrobię. Proszę bardzo, elegancko. sześć punktów. sześć punktów. Co by zrobić? Zabić paosem go? Czy to ma sens? Stawię sobie tego orka tu. Dobiorę kartę. Elegancko jeszcze postawię sobie goblina. No i heja. No. Miodzio. O Jezus, gościu chyba nie ma co grać w ogóle. Coś mi się widzi, że to będzie G G. <laughs> No i wziął się poddał. No tak fajnie, już liczyłem, że za chwilę mi się uda kurna Grand Final Cata zagrać. No god damn it. I co, zawiecha? Boże, zawiesiło się. Halo, halo. Czy to żyje? Czy nie żyje?
O W T F. No dobra, ludki, zawiesiło się w takim razie, jak widać, także zakończę tą grę. No niestety dwa, dwa razy wygrałem, raz udało mi się, kurczę, użyć Grand Final Cata, za drugim razem niestety się nie udało, bo gościu zawiesił się albo squitował, albo cokolwiek innego zrobił. No gra się zawiesiła, tak czy siak. Dobra, dzięki wielkie za YouTube za oglądanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subowania. Niedługo będą nowe odcinki. Myślę, że chyba nagram jeszcze jedną serię sobie z tego, z Kata. Dobra, na razie, hej.